Przyjmuje się, iż prawidłowa temperatura katalizatora waha się w granicy sześciuset do ośmiuset stopni Celsjusza. Taka właśnie wartość pozwala naszemu reaktorowi katalitycznemu na najefektywniejsze redukowanie zanieczyszczeń ze spalin naszego samochodu. Bardzo często zdarza się, iż występuje u nas problem z tym podzespołem, a diagnoza brzmi jako za wysoka temperatura katalizatora. Często zdarza się tak, gdy zasilamy nasz samochód złej jakości zanieczyszczonym paliwem. A co gdy niska temperatura katalizatora jest naszym problemem? Również i taka sytuacja będzie utrudniała zmniejszanie szkodliwych spalin opuszczających nasz układ wydechowy. Odpowiednio wysoka wartość ciepłoty. Temperatura katalizatora musi być zoptymalizowana. Przy zbyt wysokiej nie trudno o chociażby stopienie się wkładu. Bardzo często dzieje się tak w przypadku zanieczyszczonego paliwa, za sprawą którego temperatura w katalizatorze sięga często ponad dziewięćset stopni. Tak więc możemy sobie wyobrazić, jak na taką nagłą zmianę zareaguje nasz delikatny podzespół. Niezależnie czy mamy do czynienia ze zbyt wysoką czy też niską temperaturą, należy jak najszybciej wybrać się do serwisu, gdzie z pewnością uzyskamy pomoc. Nie zwlekajmy i nie czekajmy z tym, aż wadliwy katalizator zacznie dokonywać spustoszenia w obrębie innych podzespołów. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące katalizatorów, piszcie koniecznie w komentarzach. Chętnie dostarczymy odpowiedzi.